Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Wszystkie Państwa wypowiedzi potwierdzają potrzebę tej zmiany w prawie farmaceutycznym. Za to serdecznie dziękuję i za tą dyskusję. Ja tylko dodam jeszcze, że proponowany zapis w pełni realizuje wymagania unijnej dyrektywy. Przepisy unijne nie wykluczają formy dokumentowej jako dopuszczalnego sposobu składania wniosku. Co więcej, orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości podkreśla, że wdrażana dyrektywa nie może być tylko formalna, ale musi być skuteczna. I propozycja została zaakceptowana przez całe środowisko medyczne, farmaceutyczne i jest to efekt deregulacji propozycji ze strony społecznej. Proszę Państwa, i teraz przejdę do odpowiedzi na pytania. W jaki sposób ta deregulacja wpływa na firmy farmaceutyczne? Nie ma żadnego wpływu, proszę Państwa, na firmy farmaceutyczne. I odniosę się do tego pytania, czy w jakiś sposób planujemy jakąś edukację. Proszę Państwa, wniosek o próbki leków przez lekarzy odbywały się już dziesiątki lat temu. Nie ma żadnego problemu z wnioskowaniem i nie trzeba lekarzy edukować, nie trzeba szkolić. Jeżeli jakiś lekarz ma jakąś potrzebę wniosku, chcemy tylko uprościć ten wniosek. Zgadzamy się, że jest to zmiana drobna, ale bardzo potrzebna. I na pytanie, jakie mamy plany dalsze, jeżeli chodzi o zmiany legislacyjne w prawie farmaceutycznym, to mamy. Chcę odpowiedzieć panu Patrykowi Wicher, panie pośle, ma pan rację, jeżeli chodzi o kwestię polipragmazji. Rzeczywiście jest to duży problem. To jest zjawisko, gdzie pacjent, proszę państwa, zażywa więcej niż 5 leków i one się nawzajem wykluczają. Efekt farmaceutyczny jest prawie że zerowy. I widzimy, że jest taka tendencja pacjentów, że idzie do jednego lekarza, drugiego, trzeciego, no i te leki pobiera i zażywa. To nie jest dobre dla zdrowia. Stąd też za moment będziecie Państwo debatowali nad projektem zmiany w e-receptach. Chcemy uprościć takie zjawisko. Dzisiaj, jeżeli wypisuje lekarz receptę, na którym są 3-4 leki, idzie do apteki, która mówi, mamy tylko dwa, pierwsze dwa. I okazuje się, że dwa następne już nie może u tego farmaceuty, u tego, ale nie może gdzieś indziej wykupić. I automatycznie nie widzi, farmaceuci nie widzą między sobą, my w systemie nie widzimy, ile ten pacjent leków zażywa. Stąd usprawnianie przede wszystkim systemu informatycznego w Narodowym Funduszu Zdrowia, żeby można było spojrzeć, że ten pacjent, pacjentka zażywa ilości leków bardzo duże i będzie mogła możliwość zrealizowania tej recepty w różnych aptekach. Proszę Państwa, nie ograniczamy się tylko do tego, bo to dzisiaj jest taka dyskusja, że ta drobna zmiana przykrywa nasze całe działalności. Mógłbym tu mówić wiele czasu, ale nie jest to miejsce, żeby mówić o tych zmianach najważniejszych. Chcę tylko powiedzieć Państwu o tej najważniejszej zmianie, jeżeli chodzi o nowelizację ustawy o szpitalnictwie, czy o reformę szpitala, która już jest przygotowana i w ciągu 2 tygodni chcielibyśmy wprowadzić ją na debatę SKRM-u, potem rządu, potem Komisji Senackiej czy Sejmowej, która w sposób bardzo ciekawy rozwiązuje problem szpitali powiatowych jako przełom w jakimś specjalnym finansowaniu. Do tej pory, proszę Państwa, mieliśmy tendencję do płacenia za długi, szpitale płaciły za długi, ale nie miały żadnych jakichś pewnych zobowiązań. W tym projekcie zmian oprócz pewnych zobowiązań, czyli pakietów pomocowych, finansowych, jest również plany naprawcze. Chcę tylko powiedzieć panu, panie pośle, że szereg działań jest związanych z uproszczeniem systemu elektronicznego i ułatwieniem pracy na oddziałach. I ostatnie pytanie, które dla mnie jest bardzo bliskie i rzeczywiście ten problem oddziału położniczego znam. Odwiedziło mnie kilkakrotnie już zarządcy Leska, Ustrzyk i Sanoku, bo to jest taki zespół, powiedziałbym, połączony, gdzie odległości między szpitali to około 20-25 kilometrów. Zaimponowali mi zarządcy, dyrektorzy i również właściciele, czyli zarządzający, czyli samorządy, że w sposób jeden z pierwszych chyba w kraju dogadali się w sposób ciekawy i napisali plan naprawczy, plan łączenia tych trzech szpitali w jakiś jeden konglomerat. O tyle mi to zaimponowało, że każdy z tych szpitali wyzbył się pewnych oddziałów na rzecz innego szpitala, żeby ze sobą nie konkurować. Bo trzeba sobie powiedzieć, że oddział położniczy, który ma 200 porodów, a bliskość innego oddziału oddalonego o 10-15 kilometrów, no niestety nie da się obronić. Ja wiem, że i tu chodzi przede wszystkim nie o chęć ekonomiczną, tylko chodzi o chęć bezpieczeństwa pacjentów. Jeżeli pani położna i lekarz dyżuruje na zmianie, to proszę Państwa, muszę Państwu powiedzieć, że on w swojej całej pracy miesięcznej, zmianowej może przyjąć maksymalnie 1, 2, 3 porody. To nie jest liczba porodów, która dałaby nam gwarancję dobrej, rzetelnej, wykonanej pracy. Czyli my tu się boimy o panią rodzącą, o dziecko tego, czyli to nie jest obawa. Natomiast decyzja o zamknięciu oddziału nie podejmuję ja, nie podejmuje fundusz, tylko podejmuje organ założycielski, czyli organ, który decyduje o tym. Więc żadna decyzja z naszej strony nie zapadła o zamknięciu oddziałów i takie decyzje nie zapadną. To będą decyzje arbitralne samorządów lokalnych. Fabryka osocza. Na stan dzisiejszy nie planuje Ministerstwo Zdrowia jakichkolwiek środków czy planów budowy fabryk osocza. Jeśli chodzi o substancje czynne, to już pan poseł powiedział, ile substancji, natomiast nie mam żadnej wiedzy i chętnie się odniosę pisemnie na pytanie, ile jakieś pieniądze zostały przekazane skądś dokąd. Takiej wiedzy nie mam, więc odniosę się pisemnie do państwa pytania.
I teraz jeszcze, jakie mamy jeszcze inne rozwiązania, powiedziałbym deregulacyjne, bo tu padło te 100 i rzeczywiście spotykamy się regularnie co tydzień, te propozycje deregulacyjne spływają. Ostatnio spłynęły ciekawe propozycje, jeżeli chodzi o elektroniczną kartę zdrowia pacjenta, dziecka i o kartę ciąży i również podpisy pacjentów w domu pacjenta, czyli w rehabilitacji domowej, w hospicjum domowym i opieki długoterminowej. I widzimy, że te podpisy na kartach po zabiegu, po czynnościach medycznych nie zawsze są, powiedziałbym, pacjenci nie zawsze są świadomi tego, że mogą to podpisać, bo są pacjenci przytomni, nieprzytomni, więc chcemy to udoskonalić poprzez nową aplikację możliwości podpisu i o geolokalizację tam, gdzie pacjent świadomy nie może tego podpisać z przyczyn na przykład porażenia wiotkiego czy porażenia spastycznego. Suplementy diety, czyli to pytanie było, czy są jakieś przegląd, planuje się przegląd suplementy diety. Moja wiedza aktualnie pan minister Marek Kos nowelizuje ustawę prawo farmaceutyczne, gdzie te zapisy mają być wprowadzone. Szczegółów przedstawię państwu w formie pisemnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. Jeżeli mogę jeszcze uzupełnić pytanie, czy mógłby pan minister wytłumaczyć, czy te zmiany dotyczą tego, że na jednej recepcie, o których pan mówił, tylko leki inne mogą być w innych aptekach, czy na przykład rozpoczęta recepta w związku z tym, że były dwa opakowania, a jednego nie ma, musi być realizowana dalej w tej samej aptece?
Więc tak, teraz dalej musi być realizowana w tej aptece i to jest pewien problem i nasza, powiedziałbym, taka bardzo powściągliwość, bo boimy się, że inny farmaceuta w innej aptece może zmienić nie tylko może postać tego leku, ale inne też, czyli innymi słowy chcemy znowelizować w ten sposób, żeby ten pacjent mógł realizować tą aptekę, receptę w różnych aptekach ze zgodą, znaczy zgodnie z tą receptą. Czyli to panią marszałek, to...
Tak.
Nie, nie, nie. To jest kwestia przyszłości, bo państwo się pytali, co robimy jeszcze w tym prawie farmaceutycznym. Więc mówimy o kwestii e-recepty, która będzie za moment wprowadzania.